Jak sprawdzić stan InsPunktów i doładować portfel InsERT w Rachmistrzu i Rewizorze nexo, nexo Pro? Do pracy z portalem dokumentów niezbędne są InsPunkty. To one pozwalają przesyłać dokumenty do portalu, ponieważ za każdą stronę przesłanego dokumentu pobierany jest jeden InsPunkt. Portfel InsERT przypisany jest do Twojej firmy. W programie księgowym linii InsERT nexo oraz nexo Pro dostaniesz się do portfela InsERT, klikając w dedykowany widget. Od razu widzisz stan InsPunktów oraz ich ważność. Na start otrzymałeś dwadzieścia pięć InsPunktów, na których wykorzystanie masz czterdzieści pięć dni. Portfel możesz błyskawicznie doładować, klikając przycisk Doładuj. Wybierz paczkę InsPunktów, zatwierdź regulamin usługi, a następnie złóż zamówienie. Zostaniesz przeniesiony do marketu InsERT, w którym sfinalizujesz zakup InsPunktów. Sam portfel posiada także możliwość podglądu historii doładowań. Kliknij w tym celu w dedykowany link. Pamiętaj, że portfelem InsERT możesz także zarządzać w serwisie Konto InsERT. Wystarczy, że zalogujesz się do serwisu przy pomocy konta InsERT o uprawnieniach administratora w Twojej firmie lub biurze rachunkowym.